Niby zwyczajny symulator dla fanów ciężkich maszyn i ciężarówek. Chciałbym powiedzieć jeszcze jedno słowo niby. Ale już widzicie, jak ten symulator wygląda. Dlatego nie przedłużając zapytam, co tutaj poszło nie tak. Czyli to pierwszy odcinek. Wspaniała grafika wyciągnięta iście z rodu z mrocznych filmów grozy albo z koszmarów spracowanego robotnika. Tak, drogi widzu, tutaj jawi nam się menu, które przypomina, jak ciemna i ponura i obskurna jest grafika, którą będzie nam towarzyszyć. Pomińmy te wszystkie przyciski, które i tak nic tutaj nie zmienią. Przejdźmy do kariery. To nad wyraz sformułowanie. Jak zaraz się przekonacie. Mamy tutaj wiele trybów z różnymi wozami, od ciężkich maszyn czy koparek, po wózki widłowe i iście amerykańskie potężne tiry. Ale jak to wszystko działa? Na samym początku wyruszyłem koparką, by załadować piach czy coś w rodzaju sypkiej ziemi. Pomyślałem, jadę sobie do pracy, kolejny dzień ciężkiej roboty. Na budowie. Jednak po drodze zauważyłem, że nic tutaj nie jest normalne. Samochody często wpadały na przeszkody źle zaprogramowanej mapy. Zapadały się szczególnie autobusy. Te dzieci będą miały dzisiaj dzień wolny od szkoły. Ale w ogóle dlaczego tutaj jeździ aż tyle autobusów szkolnych, skoro nigdzie tutaj nie ma żadnej szkoły, tylko jest plac budowy? Kiedy już dojechałem na budowę, podziwiając kartonową grafikę iście jak z horroru, dostrzegłem różne nadprzyrodzone zjawiska. Łyżka koparki przenikała wszystko, zagłębiała się w ziemię jak nóż w masło. O kopaniu tutaj nie ma mowy, kiedy mamy łyżkę od koparki z taką mocą. Ta łyżka jest jak flaszka niedopitka z serialu Świat według Kiepskich. Tamta była cały czas pełna, a ta łyżka była pełna ziemi również. Mógłbym tak stać i stać i czekać, aż ziemia przestanie lecieć. Ona nigdy nie przestanie lecieć z tej łyżki.
Problem jednak polegał na tym, że postęp ładowania nic się nie zmienia. W ogóle, ale animacja lecącej ziemi szalała wokoło cały czas. Najgorsze przy kopaniu było to, że tekstury tutaj są puste i nie zawsze ziemia się nabierała do łyżki. Kiedy już napełniłem ziemię potężną ciężarówkę, udałem się, by wysypać ziemię na inną budowę. To była pierwsza runda. A jaka była druga? Taka sama i wszystkie kolejne. Zmieniały się tylko miejsca, z których wyjeżdżałem, a nabieranie ziemi było coraz bardziej frustrujące, bo nikt z programistów nie pomyślał, by zresetować wirtualny kopiec. Brawo! A więc weźmy teraz kolejny etap gry. Tak sobie pomyślałem, co może mi się jeszcze tutaj przytrafić. Kiedy zacząłem drugą rundę, która polegała na wepchaniu kamieni do ogromnej ciężarówki, nacisnąłem zbyt mocno wsteczny i przefikołkowałem. Bo tak, i fizyka w tej grze praktycznie nie istnieje. A gdy dotknąłem tylnym kołem betonowej barierki, spychacz zaczął koziołkować jeszcze mocniej i w tym momencie chciałem już płakać. Ale to nie wszystko, kto by nie chciał schować się przed niechcianymi gościami. Na budowie, na przykład przed inspektorem, który musi sprawdzić, czy czasem nie oszukujemy, kupując kiepskiej jakości materiały budowlane. Otóż w tej grze tego problemu nie ma, bo możemy wjechać w każdą górę, pagórek, niczym jak w garaż, kompletnie zakamuflowani. Brawo! Tutaj nawet mały krzak zatrzyma ogromną ciężarówkę. Ale co się stało, gdy już te kilka kamieni trafiło na ciężarówkę? To samo co zwykle. Musiałem je wysypać poza kopalnią, z tym, że one same nie chciały wypaść. Ech.
Kolejnym trybem jest praca operatora ciężarówki z dźwigiem do ładowania kłód. Jednak tutaj kłody przybierają różne stany bytu. Raz chwytak przez nie przenika niczym w archiwum X, istny siódmy wymiar z nieznaną fizyką. Więc, żeby w ogóle tutaj cokolwiek załadować, musimy obserwować strzałki, które ukazują się, kiedy chwytak jest w odpowiedniej pozycji. I wtedy również dzieją się niezwykłe rzeczy. Kłody automatycznie obracają się o prawie sto osiemdziesiąt stopni i dają się załadować na przyczepę. Ale to nie wszystko. Jest tutaj także wesoły manekin, który nie posiada uśmiechu, nie rusza się w ogóle i tylko jego ręce udają, że nie są w marionetkowym uścisku i ruszają kierownicą. Jego ramiona to istna skamielina, a twarz wygląda, jakby już dawno w tym ciele nie było iskry myślenia. A jak się w ten tryb gra? A tak jak widać, miałem ogromne problemy, by cokolwiek tutaj wrzucić do przyczepy czy ogromnej lawety. I po ostatnim trybie cieszyłem się, że to już koniec. Mogłem odetchnąć z ulgą i nigdy więcej nie włączać tej gry. Ten symulator kosztuje sześć złotych w sklepie Nintendo Switch i dziwię się, że ktoś go tutaj umieścił. Tutaj optymalizacja nie istnieje, fizyka jest tak samo słaba, plansze są ponure, jakby żywcem wyciągnięte z horroru. Widok zapadniętych się aut i mroczne graffiti na pewno nikomu nie poprawią humoru. Ale ja wiem, co na pewno poprawi wam humor w tej chwili. Wydanie sześciu złotych na coś innego.